Widzicie, jest podobnie. Zobaczymy, czy w smaku. Sama panierka już jest bardziej pikantna.
Ten sam smak, tylko że nie ma tego ostrego finiszu, tak?
Mija 3 minuty, więc pora wyciągać.
Bardzo podobne. Tu jest ten sam fajny efekt tej pikantnej końcówki. 19 i od rana próbuję to. Ten chłop oszalał na punkcie tego projektu. To już nie jest filmik, tylko projekt.
Jak zrobić domowe stripsy lub wingsy, które będą faktycznie przypominały te z KFC. Poświęciłem ponad rok na to, aby opracować idealny przepis. Skupiłem się też na tym, żeby nie używać produktów trudno dostępnych. W końcu chciałbyś to zrobić w domu. W tym filmie podzielę się z Tobą moim doświadczeniem i spostrzeżeniami. Popełniłem wiele błędów, abyś Ty nie musiał ich popełniać. Oto KFC 101, czyli podstawy idealnego kurczaka w stylu hot and spicy z KFC. Nad tym przepisem z przerwami pracowałem kilkanaście miesięcy, robiłem bardzo długi, niekończący się research, testowałem go kilkadziesiąt razy, z każdym testem robiąc krok w przód, choć po niektórych testach odnosiłem wrażenie, że robię krok w tył. Jednak postanowiłem, że dopóki nie będę w pełni zadowolony z efektu, nie będę publikował odcinka. I doszedłem do momentu, w którym więcej usprawnień nie jestem już w stanie zrobić. Przy okazji szybki disclaimer. O Hot and Spicy z KFC wiem bardzo dużo, wiem na tyle dużo, że gdybym się z wami podzielił tą wiedzą na filmie, zapewne dostałbym od nich pozew. Dlatego po prostu uwierzcie mi na słowo, że zrobiłem gruntowny research i o stripsach wiem dosłownie wszystko, a w tym materiale przygotowałem proste instrukcje, jak zrobić tego typu stripsy w warunkach domowych. Słowo domowy jest tutaj kluczem, gdyż jak się domyślacie, globalna korporacja fast foodowa tego kalibru nie używa tylko składników dostępnych w każdym markecie. Jednak przy odrobinie wyobraźni byłem w stanie je całkowicie pominąć lub zastąpić produktami dostępnymi raczej powszechnie. W odcinku skupię się w 100% na stripsach, jednak zarówno bites, jak i wings robione są w podobny sposób, jedyna różnica to czasy smażenia. Sugerowany czas smażenia dla bites i wings znajdziesz w opisie. Na starcie musimy sobie wyjaśnić jedną rzecz. W restauracjach KFC w Polsce możemy wyróżnić dwa typy kurczaków. Kentucky, ta duża nóżka oraz podudzie, oraz hot and spicy, czyli bites, strips, wings oraz udka bez kości używane na przykład do grandera. Powtórzę jeszcze raz, żeby wszyscy zrozumieli. Hot and spicy to nie Kentucky. I właśnie stąd bierze się całe zamieszanie, w którym sam brałem udział podczas kręcenia poprzednich odcinków. W internecie roi się od przepisów opisywanych jako autentyczny, identyczny jak w KFC, ponieważ podobno wyciekło zdjęcie z przepisem 11 przypraw i tak dalej, i tak dalej. Tak, jest takie zdjęcie i faktycznie mówi o 11 przyprawach, jednak dotyczy to kurczaka Kentucky, a nam chodzi o panierkę hot and spicy. Ok, przejdźmy do konkretów, z czego składa się strips. A. Kurczak, B. Marynata, C. Panierka. Trzy elementy. Po kolei przeanalizujmy każdy z tych elementów, żeby w 100% zrozumieć, na czym polega cała sztuczka w uzyskaniu efektu, o który nam chodzi.
A. Kurczak w solance. Jeżeli wydaje Ci się, że kurczak był po prostu marynowany w czerwonej marynacie, to niestety jesteś w błędzie, bo jeśli rozbierzesz kurczaka z panierki i spróbujesz samego mięsa, poczujesz dość złożony smak i na pewno nie jest to sam kurczak. Z mojego researchu wyszło, że są na rynku specjalne maszyny do nasączania kurczaka na potrzeby fast foodów. W przypadku KFC nie jestem w stanie potwierdzić, czy w ogóle korzystają z tego typu kurczaków i maszyn. Jednak na 100% kurczak, który trafia do restauracji, jest wcześniej odpowiednio przyprawiony w jakiś sposób, gdyż po prostu smakuje zbyt intensywnie, jak na surowe, po prostu smażone mięso z piersi. Tą część stripsa nazwałem kurczak w solance, dlatego że płyn, w którym go moczę, potocznie nazwałem solanką. Przetestowałem różne warianty, składy, kombinacje oraz czasy moczenia, które umożliwiają uzyskanie efektu zbliżonego do tego z KFC. Testowałem sam, pomagała mi też żona. Finalnie, aby potwierdzić moje przypuszczenia, zaprosiłem mojego operatora i montażystę Matiego, żeby spróbował sam i pomógł mi z decyzją odnośnie finalnego przepisu na solankę. Dobra, 6 testowych kurczaków testujemy na razie nasączenie.
Czyli mam rozbierać z panierki.
Tak jest. Od 1A chyba zacznij, nie?
Twój delikatnie słodszy, bym powiedział. No ale też jest bardziej soczysty. Twój. Nasączenie od razu czuć. 1A było bardziej soczyste. No tu jest coś jest już inaczej, ale co? Na początku myślę, że to też jest jeszcze większa słodycz, ale po chwili to się zmienia. Czaisz, Adi, to jest tak, no trudna decyzja. To są już takie rzeczy, że drobne odchylenia. No ja bym powiedział, że ten.
B. Marynata. Marynata Hot and Spicy była dla mnie największą zagadką i jednocześnie największym wyzwaniem. Ilość prób i podejść spokojnie przekroczyła 50 razy. Żeby nie przedłużać, oto moje wnioski. Aby uzyskać smak tej marynaty w domu, potrzebujemy 6 składników. Glutaminian sodu, czyli MSG, sól, cayenne, ekstrakt z ostrej papryki, papryka w proszku i czosnek w proszku. Tak, tylko tyle i aż tyle. Dlaczego aż tyle? Ponieważ to proporcje, jakość oraz dostępność składników stanowią tutaj największe wyzwanie. Składnik pierwszy, MSG, czyli glutaminian sodu, ma za zadanie mocno podbić smak właściwie każdego składnika i jego duża ilość nie jest tu przypadkowa. Wykonałem ogromną ilość testów i każda zmiana proporcji w jakiś sposób wpływała na zmianę smaków, czasem bardzo zaskakująco. Składnik drugi, sól, w połączeniu z glutaminianem, tak na dobrą sprawę dźwiga ten cały smakowy wózek. Składnik numer 3, cayenne. Pieprz cayenne, czyli proszek z papryki cayenne, odpowiedzialny jest za główny zapach i pikantny smak kurczaka, który kojarzymy z KFC. Jednak samo sproszkowane cayenne nie jest wystarczająco ostre, aby uzyskać efekt 1 do 1, jak z kultowego fast foodu. Przetestowałem pieprz cayenne z różnych hurtowni i sklepów i nawet te najmocniejsze z nich nie wystarczą. I nie, nie możesz po prostu dodać więcej cayenne, bo całkowicie zaburza to proporcje pomiędzy smakiem słonym i tak dalej. Dlatego potrzebny jest jeszcze jeden składnik, składnik numer 4, ekstrakt z ostrej papryki.
Spotkałem go w składzie jednego z czołowych polskich producentów gotowej panierki i marynaty do kurczaka sprzedawanej online. Gdy ich zapytałem, skąd pozyskują ten ekstrakt, jak się domyślacie, przemilczeli temat. Ekstrakt z papryki to można powiedzieć taki koncentrat ostrości. Owszem, można go zrobić w domu, jednak jest to dość trudne, ponieważ bardzo podrażnia drogi oddechowe i oczy. Dlatego powinno się to robić w masce, w wentylowanym pomieszczeniu itd. Przeczesałem internet w poszukiwaniu ekstraktu z ostrej papryki i udało mi się go finalnie dostać, ku mojej uciesze, w lubelskim sklepie Będzie Piekło. I tutaj mam trochę dylemat, bo z jednej strony znalazłem rozwiązanie problemu ostrości, z drugiej produkt jest dostępny w sumie w jednym sklepie i to zapewne nie wiadomo w jak dużym nakładzie. Opcja alternatywna to użycie ostrego sosu o wysokim SHU, czyli na przykład Mad Doga. Minus takiego rozwiązania jest taki, że sosy typu Mad Dog najczęściej zawierają habanero, co lekko zmienia smak i zapach. Jednak jest to opcja minimalnie łatwiejsza, bo te sosy są łatwiej dostępne w Polsce. I tutaj uwaga, polecam użycie sosów powyżej 350 tysięcy SHU. Testowałem Mad Doga Ghost, który ma około 150 tysięcy SHU i musiałem go dać całą łyżeczkę, co dość mocno zmieniło smak. Składnik piąty, papryka w proszku. Jest niezbędna do kompletnego zapachu i smaku stripsów. Składnik szósty, czosnek w proszku. Mimo że jego ilość w porównaniu z poprzednimi składnikami jest niewielka, jest on niezbędny do uzyskania efektu, o który nam chodzi. Podobnie jak w przypadku solanki, ilość testów, jakie wykonałem, była ogromna, ilość pomyłek była jeszcze większa, a ilość przypraw, jakie przyjąłem, przyprawia mnie o ból głowy. Jednak czego się nie robi dla moich widzów. Podczas testów pomagała mi żona, pomagał mi też mój przyjaciel Woda, a na koniec ponownie poprosiłem Matiego, żeby wyciągnąć finalne wnioski. On nie wie, bo on tego nie widział, nie przyglądał się, więc dobra, po kolei. Zaczynamy od tego.
Takie spicy, spicy, bardzo dobre. Już wiem, które jest które. Soczystsze.
Już możesz otworzyć oczy w sumie.
To jest bardziej miękkie, takie powiedziałbym soczystsze, bardziej zjadliwe. Zostaje ten sam charakter.
Nie możesz dać cayenne do panierki, bo ci się spali podczas smażenia.
Chciałem powiedzieć tylko, że to jest 19 i od rana próbuję to. Ja już nie mam siły. Ten chłop oszalał na punkcie tego projektu. To już nie jest filmik, tylko projekt. Tak, tutaj jest już czuć tak na koniec to pikantne, ale też dużo mniej niż w oryginale. Tutaj powiedziałbym, że nawet lekko pali. Jest taki sam efekt, że na koniec najpierw tam czuję trochę tę panierkę i potem na koniec się uaktywnia. W smaku to jest mega podobne.
C. Panierka. Panierka, czyli element kurczaków z KFC, który jest najbardziej charakterystyczny wizualnie. Złoty kolor z charakterystycznymi, jasnymi frędzlami, że tak to kolokwialnie nazwę. Nie, nie ma tu żadnych jajek, żadnej maślanki, żadnej skrobi kukurydzianej ani płatków. Zatem co jest? Na dobrą sprawę woda, mąka oraz spulchniacz. W naszej domowej wersji to będzie po prostu proszek do pieczenia. Oraz odrobina, dosłownie odrobina cukru pudru, gdyż oryginalny składnik go zastępujący nie jest dostępny powszechnie. Jak się domyślacie, tutaj również wykonałem wiele testów Zmieniałem rodzaje mąki, aż w końcu nadszedł dzień testu finalnego. Ostatnim ważnym elementem jest olej. Sieci fast foodowe korzystają z tzw. frytur, będących zazwyczaj miksem oleju rzepakowego ze słonecznikowym, najczęściej 50 na 50 z dodatkiem antyoksydantów. W warunkach domowych wystarczy, że wymieszasz olej rzepakowy ze słonecznikowym 50 na 50. Choć moim zdaniem nawet sam rzepakowy lub sam słonecznikowy rafinowany też powinien dać radę. Olej po smażeniu, zwłaszcza panierowanych produktów, należy oczyścić, dlatego stosuje się specjalny dodatek do klarowania. Jednak w warunkach domowych wystarczy, że przefiltrujecie olej przez sitko, a najlepiej przez filtr do kawy. Przy okazji, smażenie w totalnie nowym oleju nie zadziała tak dobrze jak smażenie w takim po dwóch, trzech użyciach. Nowy olej nie ma jeszcze idealnych właściwości smażących. Dlatego jeśli masz trochę oleju po smażeniu, to warto go dolać w stosunku 10-20% do totalnie nowej partii oleju, żeby zwiększyć jakość smażenia. A jeśli planujesz smażyć kilkakrotnie w jednym, pamiętaj o regularnym filtrowaniu i po 5-6 smażeniach wymień go na nowy, pamiętając, aby zostawić około 10% starego jako dolewkę. Przy okazji przypominam, że najbardziej wydajnym garnkiem do smażenia w głębokim oleju jest żeliwny. Drugi w kolejności jest taki wykonany z grubej stali. Na małe ilości stripsów wystarczy porządny większy rondel z grubej stali. Przy większych ilościach polecam zainwestować w garnek z żeliwa. Czasy smażenia oraz temperatura są kluczowe dla idealnej panierki i wysmażenia. W przypadku stripsów wrzucanych w ilości rozsądnej, czyli powiedzmy do 6 sztuk, na taki średni garnek, idealny czas to 3 minuty, a temperatura to 170 stopni Celsjusza. Przy większych ilościach czas odpowiednio rośnie, w przypadku skrzydełek jest to z kolei około 7-8 minut, w zależności od ilości sztuk. Dokładne czasy macie rozpisane w opisie. Ok, teorię mamy za sobą, przejdźmy do faktycznego przygotowania stripsów. Krok pierwszy. Pokrój pierś z kurczaka w niewielkie, podłużne kawałki. Krok drugi. Przygotuj solankę, dodając do miski sól, cukier, MSG oraz wodę. Dokładnie wymieszaj, aby się rozpuściło. Krok trzeci. Umieść kurczaka w solance i pozostaw w lodówce na 90 do 120 minut. Krok czwarty. Przygotuj czerwoną marynatę, dodając do miski sól, MSG, cayenne, paprykę słodką, czosnek w proszku oraz odpowiednią ilość ekstraktu z ostrej papryki lub odpowiednią ilość ostrego sosu typu Mad Dog. Ostatni składnik to element niezbędny do uzyskania odpowiedniej pikantności stripsów, jednak nawet pomijając ten krok wychodzą świetne, jedynie mniej pikantne. Krok piąty. Umieść kurczaka w czerwonej marynacie i pozostaw na 40 do 45 minut. Krok szósty. Przygotuj suchą panierkę w dużej misce, dodając mąkę, proszek do pieczenia oraz cukier puder. Dokładnie wymieszaj przy pomocy miotełki. Krok siódmy. Wyjmij kurczaka z czerwonej marynaty i ostrożnie wrzuć do suchej panierki. Obtaczaj kilkukrotnie, aby dokładnie pokryć wszystkie części stripsów. Krok ósmy. Przełóż kurczaka do sitka i zanurz całkowicie w dużym pojemniku z zimną wodą. Krok dziewiąty. Przełóż kurczaka z powrotem do miski z suchą panierką. Obtaczaj kilkukrotnie, aby dokładnie pokryć wszystkie części stripsów. Krok dziesiąty. Delikatnie strzep nadmiar mąki i przełóż stripsy na talerz lub tackę. Krok 11. Smaż przez 3, maksymalnie 4 minuty w 170 stopniach, przy maksymalnie 6 sztukach.
Oraz minimalnie ponad 4 minuty przy ilościach większych. Krok 12. Przełóż stripsy na kratkę, aby ociekły z tłuszczu i lekko wystygły. I proszę bardzo, twoje stripsy są gotowe. Na koniec kilka uwag ode mnie. Efekt końcowy uważam za jakieś 80% podobieństwa do oryginalnego KFC. Moim zdaniem, używając tylko takich podstawowych składników powszechnie dostępnych, nie da się uzyskać 100% podobieństwa. Z drugiej strony, jeżeli wszystko robisz zgodnie z instrukcją, zauważysz, że te stripsy są w niektórych kwestiach nawet lepsze od KFC, chociażby pod kątem tekstury i delikatności. Do kontroli temperatury polecam używać takiego wkładanego termometru lub ostatecznie pirometru, który nie jest aż tak dokładny w przypadku płynów, ale zadziała. Na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że odcinek się okazał pomocny. Dajcie znać, jak się podobało. Zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. Przypominam, nóż na adifoxx.pl. Do zobaczyska. Siemanko.